Wyobraźcie sobie jakąś supermoc, na przykład supermoc wchodzenia po pionowych ścianach, czyli supermoc Spidermana. Jak dla mnie to jest trochę bez sensu, no bo tak, przecież korzystamy z windy i przemieszczamy się tą windą nie dlatego, że nie potrafimy się przenieść z piętra na piętro, tylko dlatego, że nie chce nam się chodzić po schodach. Jeżeli tak, no to chciałoby nam się wchodzić po pionowej ścianie jak Spider-Man? To trochę bez sensu jak dla mnie. Poza tym, po to, żeby mieć taką supermoc, musiałbym być ugryziony przez jadowitego pająka. Strzelałbym nie niciami, tylko pajęczynami z nadgarstka, czyli znając życie, byłbym cały tym obklejony, no bo one są klejące. Jak dla mnie gra totalnie nie warta świeczki. Albo na przykład taki Hulk. Wyobrażacie sobie sytuację, w której za każdym razem, jak was ktoś wkurzy, zamieniacie się w zielonego mutanta? No, co innego, gdyby potrafił władać piorunami, czyli miałbym jakiś rodzaj panowania nad energią elektryczną. Wtedy nie musiałbym przynajmniej płacić rachunków za prąd elektryczny. Piorunami włada Thor. Fani komiksów i ich ekranizacji zapewne doskonale wiedzą, że na ekrany kin wchodzi właśnie kolejna część popularnych Avengersów pod tytułem Wojna bez granic.
Now I know what you're thinking. How did this happen?
A to oznacza, że znów będziemy mogli podziwiać całą ekipę marvelowskich superbohaterów, z których każdy dysponuje unikatowymi, a jakże mocami, a w zasadzie supermocami. I mimo że większość z tych umiejętności to czysta fikcja, chyba każdy z nas od czasu do czasu zastanawia się, a co by było gdyby, albo też czy jednak nie dałoby się czegoś takiego zrobić. Na przykład wspomniany już wcześniej Thor. Tak u Marvela, jak i w dawnych skandynawskich, a w zasadzie w nordyckich podaniach, Thor operował niesamowitym orężem, młotem Mjolnirem, który pozwalał nordyckiemu bogowi władać piorunami, czyli dzisiaj powiedzielibyśmy władać energią elektryczną. Ale czy wywoływanie błyskawic rzeczywiście zarezerwowane jest tylko i wyłącznie dla bogów, no i dla energetyków? I czy można marzyć o ujarzmieniu energii, jaka drzemie w wyładowaniach atmosferycznych? Zobaczmy, co na ten temat mówi nauka. Podczas burzy wewnątrz chmury ogromne ilości cząsteczek ocierają się o siebie. To powoduje, że chmura wewnętrznie, jak gdyby sama z siebie, staje się naelektryzowana. Błyskawica to po prostu ładunek elektryczny, którego nadmiar przeskakuje z chmury w kierunku powierzchni Ziemi. To bardzo naturalne zjawisko i zupełnie normalne, ale czy mamy możliwość nim jakoś manipulować, w jakiś sposób zmusić atmosferę, no i chmury do robienia dokładnie tego, co chcemy kiedy chcemy i w miejscu, gdzie chcemy? Co ciekawe, już od dawna próbujemy manipulować pogodą, czyli w zasadzie robić to, co przez stulecia, może nawet tysiąclecia, próbowali robić szamani w różnych kulturach, szamani i czarownicy. I tak jak wywoływać deszcz na niewielkim obszarze potrafimy, z piorunami sprawa ma się nieco gorzej. Aby wywołać błyskawicę, musimy dodatkowo wpłynąć na naładowane elektrycznie cząsteczki. Na tę chwilę ten cel potrafimy osiągnąć na dwa różne sposoby. Starsza metoda wymaga użycia niewielkiej rakiety. Do tej rakiety, na przykład może to być rakieta meteorologiczna, przymocowujemy cieniutki przewód, na przykład z miedzi, przez który uwalniana jest energia elektryczna wydostająca się z chmury. Widoczny zielony ślad w powietrzu to nic innego, tylko właśnie pozostałość po spalonym miedzianym przewodzie. Metoda ta jest dość tania i całkiem skuteczna. Innym sposobem, nad którym wciąż trwają prace, nad którym wciąż pracują naukowcy, jest podrażnienie chmury promieniem lasera, potężnym promieniem lasera. Naukowcy z Arizony i z Florydy potrafią już umieścić w pewnym sensie jedną wiązkę lasera wewnątrz drugiej i dzięki temu mogą używać go na bardzo dużych odległościach, na bardzo dużych dystansach. Być może w niedalekiej przyszłości właśnie taki błysk laserowy będzie wywoływał nie tylko deszcz, ale też grzmoty i pioruny. Pozostaje jednak pytanie, czy nawet po wyprodukowaniu takiego pioruna bylibyśmy w stanie wykorzystać energię, którą on niesie. Pomyślmy o tym. Pojedyncze wyładowanie atmosferyczne niesie z sobą prąd o napięciu rzędu nawet 100 milionów volt, czyli 500 razy więcej niż w gniazdku elektrycznym, jakie mamy w domu. Energia takiego pioruna to kilka tysięcy megajouli. To wystarczyłoby na zaopatrzenie w prąd przeciętnego mieszkania, nawet być może domku, ze wszystkimi urządzeniami elektrycznymi przez wiele tygodni. A przecież każdego dnia w powierzchnię Ziemi uderza od miliona do nawet 10 milionów piorunów. Mówię tutaj o powierzchni całej planety. To ogromne marnotrawstwo energii. Tak mogłoby się wydawać. Łatwo sobie wyobrazić pewien rodzaj elektrowni, której pracownicy najpierw wywołują pioruny, a następnie pozyskują z nich energię. Potrzebowalibyśmy do tego jednak co najmniej technologii na poziomie, i tu wracam znowu do superbohaterów, filmowego Ironmana.
You listen well, brother.
I'm listening.
W scenie przedstawiającej pojedynek pomiędzy Tonym Starkiem a Thorem widzimy, jak Bóg piorunów uderza całą swoją mocą w oponenta. Jednak ten futurystyczny skafander, który ma na sobie Iron Man, nie tylko nie doznaje żadnych uszkodzeń, ale na dodatek zostaje naładowany.
Power at 400% capacity.
How about that?
Niestety w rzeczywistości ujarzmienie potęgi błyskawic nie jest takie łatwe. Mamy do złapania wyładowanie o mocy nawet kilku milionów watów, trwające często mniej niż setną część sekundy. Potrzebowalibyśmy instalacji, która nie tylko zdoła skumulować tą ogromną energię, ale też ją, albo być może ją też odseparować, ale też zmagazynować. Co ciekawe, komercyjne próby takiego przedsięwzięcia miały już miejsce. Jedna z amerykańskich firm próbowała wybudować taką instalację w 2007 roku i nawet zaczęła ją budować, i wybudowała wieżę okablowania, nawet odpowiedni system kondensatorów, aby energię z błyskawic zmagazynować. Jednak po dość krótkim czasie firma zarzuciła projekt i przyznała, że dalsze takie próby nie mają większego sensu. Nawet gdyby jednak osiągnięto sukces, to z biznesowego punktu widzenia takie przedsięwzięcie nie miałoby specjalnie sensu, na pewno nie spłaciłoby się. Po pierwsze dlatego, że zdecydowana większość mocy błyskawicy i tak ulega rozproszeniu już w powietrzu i to na dodatek na samym początku tej błyskawicy. To rozproszenie ulega pod postacią ciepła i światła. Piorun jest potężnym zjawiskiem, jednak w skali potrzeb naszej cywilizacji nie aż tak bardzo, jak mogłoby się nam wydawać. Żeby dorównać klasycznej elektrowni, musielibyśmy łapać dziesiątki, jeżeli nie setki piorunów każdego dnia. Po drugie, takie siłownie byłyby uzależnione od kaprysów pogody jeszcze bardziej niż elektrownie wiatrowe. Patrząc więc realnie, nawet w teorii supermoc Thora nie jest aż tak praktyczna, jak mogłoby się wydawać. Prąd elektryczny to fascynujący temat. Jeżeli chcecie nim zainteresować swoje dzieci albo swoje młodsze rodzeństwo, zerknijcie koniecznie na stronę planetaenergii.pl. Znajdziecie tam sporo diagramów, zabaw i animacji stworzonych z myślą właśnie o dzieciach. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. W komentarzach napiszcie, jakie Wy chcielibyście mieć super moce. Naciśnijcie też dzwoneczek po prawej stronie, czyli po tej stronie pod ekranem. Dzięki temu będziecie dostawali informacje o kolejnych filmach, o nowych filmach, jakie wrzucam na swój profil. No i bardzo proszę o subskrypcję. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie.